Gmina Starachowice przygotowała starachowicki pakiet antykryzysowy, który skierowany jest do przedsiębiorców, osób prowadzących własną działalność gospodarczą na terenie miasta Starachowice. Chcemy pomóc wszystkim tym podmiotom przetrwać ten trudny okres, w którym się wszyscy znaleźliśmy, tak aby później starachowicka społeczność mogła korzystać z usług firm e, zlokalizowanych na terenie naszego miasta. E, Pomoc ta polega między innymi na odroczeniu terminów płatności podatku od nieruchomości czy innych opłat, które są należne do gminy. Zrezygnowanie z naliczania odsetek, to jest między innymi rozłożenie płatności na raty, to jest częściowe lub całkowite zwolnienie z płatności podatku od nieruchomości. Oczywiście są to wnioski indywidualne kierowane do Urzędu Miejskiego przez poszczególnych przedsiębiorców, które są później weryfikowane, czy w danym przypadku taka pomoc jest po prostu niezbędna i jest konieczna, czy ktoś rzeczywiście nie prowadzi w tym okresie działalności gospodarczej, bo sytuacja do tego go zmusiła, że nie może prowadzić tej działalności. W takich sytuacjach będziemy starali się wszystkim tym, którzy pomocy potrzebują, pomóc. Kolejne formy wsparcia, które zostały przewidziane przez gminę, dotyczą między innymi najmu lokali, które należą do gminy, między innymi w Galerii Skałka, ale także w innych punktach naszego miasta. Te lokale, które z wyniku zakazu handlu zostały zamknięte, mogą liczyć na całkowite umorzenie czynszu w tym okresie. Natomiast te, które są otwarte, mogą liczyć na pięćdziesięcioprocentową ulgę w płatności czynszu. To samo dotyczy umów dzierżaw, które są zawarte z gminą w tym okresie dla osób, które nie mogą prowadzić działalności, stuprocentowe zwolnienie, natomiast ci, którzy prowadzą działalność w okrojonym zakresie, jest to pięćdziesiąt procent. Mam nadzieję, że wszyscy wspólnie przetrwamy ten trudny okres. Więcej informacji dotyczących podatku od nieruchomości, różnych należności można znaleźć w referacie podatków i opłat. Pracownicy są dostępni pod numerami telefonów podanymi w zakładce kontakt na stronie Urzędu Miejskiego lub adresami mailowymi. Jeśli chodzi o informacje dotyczące Galerii Skałka i lokali, to jest referat działalności gospodarczej spraw lokalowych, tam również proszę o kontakt. Jeśli chodzi o umowy dzierżaw, jest to referat gospodarowania nieruchomościami i tu również zachęcam do kontaktu mailowego lub telefonicznego z pracownikami Urzędu Miejskiego. Przypominam, że Urząd Miejski funkcjonuje normalnie, natomiast z urzędnikami kontaktować można się za pośrednictwem poczty elektronicznej i również telefonicznie.